Hejka, hejka, witajcie dziś. Dziś jest Molinda. Chodź tu, Molinda, chodź. No chodź, pokaż. Molinda lubi tak tutaj. Lubi się pokazać, poniuchać, buziaczka dać. Moja dziewczyna. Tak? Tak? Kogo dziewczyną jesteś? Mamusi! Hejka, hejka, witajcie! Dziś są Mikołajki! Mamy 6 grudnia, dziewczyny już wróciły ze szkoły. Miał dziś na 7, także rano nie dało rady nic nagrać. Dziewczyny, zapraszam! Kalendarze adwentowe! Kolejne niespodzianki. No kalendarze! Weźcie sobie matę, czy jak chcecie.
Dziś nie meczy.
Nie macie meczek, zakładaj świąteczny sweterek! No gdzieś położyłaś, dawaj! Szybko, szybko, szybko!
A ja dzisiaj się ubiegłam słodyczy.
Ściągać. No, ściągać kalendarze. Wyjęłam poduszki, poszewki, kocyk świąteczny, już część pudeł wyniesione, porozkładano to, co chcieliśmy i choinka czeka na tatę, a tata jakoś tak się nie zbiera. I tam jeszcze opakowania bombki, tutaj jeszcze światełka. W sumie to tak, to tyle. A Kita gdzie? Gdzie Kita, Molka? Widzisz Kitę? Fajnie w szkole było?
I pewnie na krześle.
Myślisz?
Patrz, jak mam skarpety.
O, tak wyprostuję sobie Molka nóżki.
Ale duże ma to. Jakie ogromne.
Ja?
Mhm.
No super.
Czekaj.
Jest Mijotka?
Co to jest takiego ogromnego?
Tak, jest.
Pokaż na co gdzie jest.
No, to było na taśmie, a ja
Aj, to ja nie wiem.
A.
taśmę zerwałem.
Miko, brawo. Ja otwieram najpierw ten dla rodziców.
A ja z czekoladkami.
Mogę to!
Dla rodziców.
Co to jest?
No to do kąpieli takie.
Kalendarz dla rodziców.
No proszę, dam ci czekoladkę.
Aha, o jest.
O, się zastanowię.
Taka.
O, jakaś nowa, ciemna.
Spróbuj.
To później, Mika, bo jak będziesz otwierała, to nie będziesz mogła nic powiedzieć.
Teraz otwieram to z czekoladkami.
Dobra.
A ja dla Molly.
Spoczko.
Molly!
Mam dzwoneczek.
Ja mam tym razem zieloną kostkę.
Masz.
Oka.
Ale będziesz.
Dobra, teraz czekoladki znowu.
I dobrze. A to dzwoneczek, to już wiemy.
Teraz herbata.
Ja chyba ty.
A no tak mi ja herbata.
No.
Dzwoneczek.
Brawo.
Ja teraz otwieram cukierki.
Ok. Śmiejesz się z tego, że mówię ok?
Gdy Mikołaj prezent daje, świat się zaraz lepszym staje.
Fajne.
Co to?
Nie wiem.
Wika, czy ty coś jeszcze otwierasz?
Jeszcze herbatki.
No herbatka, herbatka.
Mięso.
Co?
Chciałam powiedzieć, że to widać od razu.
Nie było widać, ja też nie widziałam. Co to za...
Sirwalian?
English! English breakfast, Mika.
A, bo ja tu czytałam. Moje się tu położyło.
Ostatnia czekoladka?
Tak.
Wow, jaki mikołajowy duży.
Pokaż. Dobra, teraz to otwieraj.
Otwieraj. Szukaj, szukaj.
Ta chwila.
Zapraszamy Was na cudowną wycieczkę 15 grudnia. I musimy zgadnąć, gdzie pojedziemy. A gdzieś blisko, czy gdzieś daleko?
No gdzieś...
Na narty?
Nie, jeszcze na śniegu.
No, ale blisko?
Ale no gdzie?
No bardzo blisko nie. Godzinę się jedzie.
No gdzie?
Do Kielc.
Nie.
Do Lublina.
Ciutkę dalej. Troszeczkę dalej niż Kielce.
Rybnik?
Nie.
No Łódź? Zgaduję tak po prostu.
Ale ja nie wiem, ja nie znam się na mapie.
Gdańsk.
100 kilometrów.
Bardzo pomogło.
No, 100 kilometrów od nas to?
Nie wiem, ile jest 100 kilometrów.
Warszawa.
Brawo.
Do Ikei?
Nie wiem, zobaczymy.
No gdzie? No to po co jedziemy?
A gdzieś w fajne miejsce jedziemy?
Tak, fajne miejsce.
No ale to jakie?
Ale z kimś? Z chłopakami? Czy sami?
Może?
A 15 grudnia to co? W sobotę?
Niedziela. Spotkacie się z tym panem.
Do pana Mikołaja?
No?
Fajnie.
Fajnie.
No fajnie?
No fajnie.
Fajnie.
I pojedziemy do Ikei, tak?
No, jak będziecie miały ochotę i będziecie grzeczne, to...
Ja zawsze mam ochotę, ja zawsze, ja zawsze, ja zawsze.
Ja zawsze jestem grzeczna.
No.
Ja.
Ja.
Dobra, dziewczyny, pokazujcie prezenty, co podostawałyście. Bo później
Okej.
A ja już zjadłam.
pokażecie jeszcze... Już zjadłaś. Pokaż, gdzie kitka jest? Gdzie kitka? Tu? Nie. Chodźcie zobaczyć.
Shake.
Gdzie jest Kitunia? Kitunia jest na swojej miejscówce. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja sobie śpię. Molka, nie przeszkadzaj. Dzień dobry. Tu jest kitka? O, tak sobie siewa. Tu jest kita. No. O, takie buziaczki.
Musiałam wszystko spakować.
Daj jej spać.
Chodź, zobaczymy, co dziewczyny dostały. Molka, nie szczekaj. A ze szkoły wzięłyście prezenty?
Nie.
Nie, ho.
O, <laughs> no dobra, a co dostałyście od Mikołaja w domu?
Zero. Taką rurkę z lizakiem i jak się wyliże lizak, to chyba będę miała normalną taką rurkę do picia. Nie?
Zakręconą. No.
Następny Mikołaj Mika.
Nikt nie zaczął? A już która godzina?
Nie. Ale ja dziś dostałam taki sam w szkole. I go zjadłam.
A ja nie.
Całego?
Całego go zjadłem. Pety.
Fajne.
I mam takie.
Fajne.
Mgiełka różowa Nike.
I mam czerwoną.
Tonik z Ziai.
Olejek do włosów z Isany.
Hol.
Pianka z Ziai.
Mm. <laughs>
Pole zakupowy. Cukierki.
Czekolada.
Ups. Czekolada.
Cukierki.
Zły pies. Zaraz zaczniesz czekać. Uwaga.
I Twix.
Którego już zjadłam.
Ty też miałeś Twixa, tak?
A ja nie zjadłam.
Dobra, a co dostałyście w szkole?
Kartę podarunkową do Rossmanna.
A ja
A ty?
I takiego Mikołaja.
czekoladę truskawkową Milkę i taki zestaw do robienia bransoletek sobie zrobię.
A pokaż, jaki ładny sobie zrobiłaś już. Wow, pięknie.
Tego z różnymi breloczkami.
I jeszcze tam do biżuterii pudełeczko piękne.
Mhm.
Tyle prezentów.
I jeszcze od mamy dostałyśmy jeszcze jedna rzecz.
I jeszcze zostaniemy na balecie.
Jejku, ile tych prezentów dziś? Bo tam zmieniają się pokoje. Dała takie ładne.
My się zmieniamy na taki czystszy pokój.
Szklane. Tu można coś schować, ja sobie schowam nasz
Zmieniam się.
Nie zrozumiesz, jak ci powiem, jak to się nazywa.
dyktafon.
Czystszy pokój. Zmiana na czystszy pokój. Przepraszam, a miałaś brudne?
Zmiana na pokój nastolatki.
A.
Nie chodzi o to, że taki...
Mogę zjeść jednego?
No taki na przykład, nie taki jak tu
Możesz.
Miam, miam.
jest takie o.
Cukierek.
Że nie jest tak wszystko nawalone.
A tu jest...
Cukierek.
A. To ja cały czas mówię chowaj. Jest mniej rzeczy na biurku, tym łatwiej utrzymać porządek, bo tylko sobie podnosisz i ścierasz.
Ale ja mam tyle rzeczy.
A one tyle nawalają, nawalają, nawalają. Na szafce, na tu, na jakiejś półeczce.
Mamy rzeczy.
A później jak mają
Mamy szafkę, mamo.
sprzątać, to jest masakra.
Ja mam toaletkę w pokoju.
Chodźcie zobaczyć, jak Mika sobie zrobiła. No i w sumie też jak Lilka sobie zrobiła. Chodźcie, dziewczyny.
Tylko muszę te rzeczy, mamo, ten.
A, zanieść.
Dołożyć. No to ja.
Dobra, chodź Lili. Chodźcie do Lili najpierw.
Bo ja tej choinki w pokoju nie chcę, bo jest taka...
Zmieniają tu. Dlaczego? Ładna, zapal sobie ją.
Taka.
Idziemy do ciebie?
Ale gwiazdy nie mogę na nią.
Dobra, ja ci założę. Zapal sobie i połóż.
Tu masz gwiazdę.
No ale ja jej nie mogę położyć.
Zaraz ci ją włożę.
Zobacz, tam masz gwiazdę, tu leży.
Dobra, chodź, chodź. Zapal lampeczki.
Tu i chwila.
Stój chwilę. Lili porządek robi przed nagrywaniem. Ja ci tu pozapalam. A widziałaś, jak sobie Mika fajnie zrobiła?
Mhm.
No i ty też byś tak mogła. Jak tu się zapala? O.
Jeszcze tu.
No pozapalaj sobie wszystko. Pospadało.
O Boże. Nie da się.
Nie da się?
Nie dosięgnie mi się palec.
Trzymaj. No i Lili, zobacz. Co ci nie dosięgnie palec. Wow. Lili biureczko sobie takie tu robi. Ona taka biurko, toaletkę ma. Poprałam pościel. Właśnie suszarka słyszę, że się wyłączyła. Zaraz będę ci...
Jeszcze trochę bałagan się zrobił.
A no bo jak to się zasuwa, odsuwa, to nie będzie tak prosto. To musisz taką matę mieć. Ja mam taki Mika, Lili. Taką, że ci się będzie trzymało. Kot. Widać, że zczorniało, że tu urzęduje. Mijusia ma takie lampeczki w oknie. Wczoraj położyłyśmy.
A dzisiaj sobie zrobiłam porządek na biurku i szafkę na kosmetyki do pielęgnacji.
Super, też ci się tu zmienia.
I pokażę to. A tutaj mam te właśnie są na te, co tak nawijam.
Ładnie. Mhm.
To się rozkręca i sobie ten.
Super. Fajnie, fajnie. A pokaż, co jeszcze ci tatuś zrobił.
A, zrobił mi nareszcie półkę na medale i na puchary. Tutaj mam wszystkie medale i tu na górze będę miała puchary, tylko na razie trzymam to.
Ale ładnie, już inny pokój. Były książeczki, były Barbie, a teraz są medale.
Sprzedajemy?
Sprzedajemy, sprzedajemy. Zrób porządek, zobacz, że tam lalek jest. Masakra.
Lalki też powyrzucane.
Utopionych.
Masakra.
Mija, czemu utopiłaś wszystkie lalki?
<laughs> Utopiła w basenie. Jeszcze Mijusia dostała kalendarz adwentowy od koleżanki i sobie codziennie otwierają.
Ale
Otworzyłaś?
tak, żelki. Ze szkoły dostałam taką paczkę, gdzie jest jabłko, baton papita kokosowy, mleczko, sok o smaku jabłkowym i to jest chyba jogurt naturalny?
Lili też dostała taką paczuszkę.
Chyba nie.
A tu wyjęliśmy lampeczki. Świecą na kolorowo. I wiesz, co zrobimy? Te dwa krzaczki przed domem ustroimy, co są w donicy.
Które?
No lampeczki niech się świecą z przodu domu.
A.
Fajnie będzie.
No.
Dobra.
Mogę otworzyć?
To możesz otworzyć, pochowaj co tam pochowaj. Na razie to nie jedz mijutka, bo robię jej obiadek, dobrze? I możesz się pakować
Aha.
Taki zielony.
powoli na zajęcia. Dziś mają Mikołajki na balecie. Dziewczyny, obiad! Nasze ulubione kary. Widelczyk.
Widelczyk. Proszę, mijutka.
Dzięki.
Smacznego. Dziewczyny są na zajęciach, a ja tak na szybko podjechałam na Żeromskiego. Wcześniej byłam u mamy, zrobiłam jej zakupy. Na Mikołajki, wiecie, coś słodkiego dałam. I zobaczcie, jak tu pięknie. Heja Molka! Heja Molka! Otwieramy kitę! Otwieramy kitę! Jesteśmy w domku! Molka jak szaleje.
I mamy prezenty!
Kolejne!
Mamo, wyjęłaś mój prezent?
Wyjęłaś.
Okej.
A ja mnie złapałyście.
Poczekaj.
A co się stało?
No wychodzę.
A, gdzie?
Za 5 minut. Zawieziesz mnie? Zawieziesz mnie? To już nie będę brał samochodu. Nie będziemy musieli jutro jechać po samochód.
Mogę zawieść.
Albo mogę wziąć.
Mogę zawieść. Chciały ci pokazać prezenty.
A gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz?
No wychodne ma. Raz piątek mama, raz tata.
Tato, gdzie jedziesz?
Musi sobie odebrać.
Tato, gdzie jedziesz?
Dziewczyny występy miałyby. Prześlemy ci, dobra, to wieczorem albo jutro sobie będziesz oglądał.
Tatuś,
Dobra,
A
zobacz, co dostałam na prezencie od Bianki.
pokażcie.
Go muszę wziąć.
Maseczkę.
teraz ty.
Czekoladę.
Nie, bo ja muszę.
Aha, dobra.
Wielkie ziai. Którą ja już mam, ale mi się kończy, więc idealnie.
Więc idealnie.
Molka, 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 spoko, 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 jestem.
Żelki. Taka wata cukrowa do kąpieli.
Wata cukrowa do kąpieli?
Aha, jest napisane wata cukrowa.
Czy do jedzenia?
Pokaż.
Taka gumka.
Mogę otworzyć?
Nie. Spray.
Zobacz, widzisz, ze sprayu do włosów się cieszy.
O jajku, fajne
Powąchaj.
A tata się nie cieszy.
prezenty.
<laughs> Tata nie lubi, jak się zmyrają na włosy kosmetyki.
Prezenty.
Tato, wiesz, że ja dzisiaj sobie zrobiłam półkę z kosmetykami.
Z.
Z kosmetykami?
No i to jaką musisz zobaczyć? Szybciutko wejść. Dobra, Lili teraz.
Dobra,
To ja to, mamo, mogę otworzyć?
Możesz.
Krem.
Krem? Tia. Krem? Tia.
Mamo, dzisiaj sobie ten na balecik wzięłam.
O.
Takie masełko do zmywania makijażu proszę bardzo.
Pokaż, jak pachnie. Pokaż.
Maseczka na usta.
<gasps> Można oczy przykleić.
Ale co na usta?
O, jakie fajne.
Jejku, maseczka na usta, ale jaja.
Ej, to chyba...
Nie wiedziałeś?
Ej, to chyba się rozpuszcza.
Płatki pod oczy.
Ej, szkoda, że to jest mamba.
Maseczka na usta, płatki pod oczy, ale jaja.
Ej, mamo, to chyba...
Taka mała, co?
Ja naklejam oczy.
Bardzo fajne rzeczy.
Tato, ja naklejam oczy.
Taka mała.
Taka mała, nie?
Naklejam oczy. Tak.
Fajne.
Słucham.
Odkleisz mi to.
Zadowolone dziewczyny. Mika miała solówkę nawet, a powiedziała, że nie chce, ale jednak miała, improwizowała.
Improwizowałam.
A Lili powiedziała, że...
Brawo.
Bo zobaczyłam pierwszy raz ładnie skok patysa, czekaj.
Oko mi wyskoczyło.
Rozgrzeję się.
A na pewno to się otwiera tutaj?
Może nie.
Pokaż, nie wiem.
No, idź sobie skacz.
Niekoniecznie.
No wow. Woo!
O Jezu.
Dobra, idziemy po kitę. Ja zrobiłam sobie herbatkę. Dziewczyny mi tu pokazują swoje występy i mamy pizzę. Uuu, trochę chyba się skopciła. A bo Lili, ty wzięłaś turbo! I zobaczcie, jaka skopcona.
No mówiłam, że już. Jak zwykle się mnie nie słucha nikt.
Lili.
No.
Nikt się nie słucha. Nikt. Uważaj, Misia, żeby się nie poparzyła, bo to jest bardzo gorące. Ja zrobię... A nie.
No to pokrój, zjemy.
Nie, no wzięłabym tak, ale...
No zjemy, mamo.
Dobra, oto taka trochę spalona pizza. Pawła zawiozłam. Dziewczyny tutaj głodne.
Na piwko.
Dobrze, że pizzę wczoraj kupiłam taką, wiecie, lodówki zwykłą, ale... No na piwko, na piwko. Oliwę z oliwek poproszę. I weź Mika, nie wiem, jakieś jeszcze inne światło zapal. Dobra, obejrzymy. Chodźcie, jemy jedną pizzę, a później drugą. Jestem bardzo głodna.
Mamo, weź najpierw tą szynkę.
Dobra, szynka wyszła.
Okej.
Dziewczyny, do stołu. Pomidorki koktajlowe, pizza, herbatka i oliwa z oliwek, proszę.
O!
My zjadłyśmy. To jej kudłaczki sobie jedzą, jak to śmiesznie wygląda. Zakładam szelki, bo Molka tu chce wyskoczyć sobie na trawkę, a Kita za nią. Wychodzą sobie tędy, a wracają tędy albo domem. I szczeka Molka i obydwie przychodzą. Kita, jak jedzenie? Idzie? Idzie? Dobra, jedz.